Ojcowie Bernardyni byli zakonem, który najściślej zrósł się z tkanką społeczną narodu polskiego. Naj, jakby w tego ducha naj, najpełniej wszedł. Byli bardzo gościnnym tutaj e, miejscem. E, Ludzie różni. Wtedy była jeszcze Polska e, państwem stanowym. Były różne stany, ale tutaj miejsce znajdował każdy, kto tego miejsca po prostu i czasu i, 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 i Pana Boga szukał. I szukał, szukał, szukał też kapłanów. Byli tutaj dwieście lat, no, zarysuję, żeby Państwo mogli w pewnych ramach też się poruszać czasowych. Byli tutaj dwieście lat. Później jako wynik represji, takiej tej, przykręcania śruby przez władze pruskie, został wydany edykt, na podstawie którego nie mogli przyjmować nowych kandydatów po prostu. Więc ostatni ojcowie, doczekawszy starości, po prostu zmarli. Klasztor przez sto lat nie miał gospodarza. Z tego czasu też pochodzi bardzo dużo zniszczeń. Wiadomo, jak to nie ma gospodarza. Później ojcowie Bernardyni stwierdzili, jak proponowano im oddanie tego w latach trzydziestych, już po odzyskaniu przez Polskę niepodległości, nie byli w stanie podjąć się remontu, obiekt był w takim stanie. Dlaczego zaproszono Nazaretanki? Dlatego zaproszono Nazaretanki, ponieważ w Ostrzeszowie rok, do rok, rok wcześniej przybyli ojcowie, księża salezjanie, którzy chcieli rozdzielić edukację dziewcząt od chłopców. Oni się zajęli edukacją chłopców, chciano, żeby zgromadzenie jakieś żeńskie zajęło się edukacją dziewcząt. My jakby w charyzmacie mamy posługę rodzinie, a posługuje się rodzinie, dociera się do rodziny też bardzo przez dzieci. Stąd też mamy, prowadzimy to przedszkole, które tutaj Państwo widzą. Także stąd nasza obecność. Siostry jak przybyły w trzydziestym trzecim roku, nie, nie zamieszkały w obiekcie, bo, bo nie można było. Jedna z takich starszych sióstr powiedziała, że miały siostry, nawet tutaj były okna powybijane, w ogóle, e, że siostry nocami trzymały straż po prostu, żeby jakby dalej bardziej nie grabiono, nie grabiono tego, tego obiektu. E, tą działalność też, tutaj remont obiektu przerwała, przerwał wybuch wojny. W czasie wojny Niemcy chcieli tutaj, zaczęli nawet gromadzić materiały budowlane, dlatego że chcieli przebudować troszeczkę obiekt. W kościele na przykład chcieli salę dla młodzieży, taką kinową e, zrobić, a w ogóle obiekt miał być dla, dla młodzieży niemieckiej, dla, dla Hitlerjugend. E, jak wiadomo, jak się potoczyły losy drugiej wojny światowej, siostry tutaj ponownie przybyły w czterdziestym piątym roku, objęły obiekt. Od czterdziestego szóstego roku mamy tutaj nowicjat. Nie wiem, czy zobaczymy chyba w kościele taką młodą siostrę w białym walonie. To jest taki etap formacji. Każda dziewczyna, która wstąpi do naszego zgromadzenia, do prowincji warszawskiej, bo w Polsce mamy jeszcze krakowską, zawsze przychodzi przez Ostrzeszów, bo tutaj mamy nowicjat. No i tak trwamy do dzisiaj. Jeżeli chodzi o remonty, to po wojnie był taki duży remont, remont budowlanka i elewacja też w tym. Natomiast Później od lat, od sześćdziesiątego drugiego roku do dziewięćdziesiątego drugiego były, czy do lat dziewięćdziesiątych były tak, były różne remonty, ale one nie miały tak dużego zakresu. I w dwa tysiące ósmym roku zaczęłyśmy starać się o środki unijne. Otrzymałyśmy je. Jest duża tablica, Państwo zobaczą przed kościołem, bo takie też są wymogi wykorzystywania tych środków, informująca o tym, że dostałyśmy pieniądze z Unii. Na tej tablicy koszt projektu wynosi sześć i pół miliona, z tego e, trzy i pół miliona e, dała nam Unia. No tak mówię kolokwialnie, prawda? Dostałyśmy takie dofinansowanie, ale to jest tylko na to, po czym Państwo się będą ze mną poruszać. To znaczy część, cała ta część klasztorna, która tutaj obejmuje tą część budynku na planie krzyża, ponieważ nie jest dostępna dla państwa, nie, nie, ani grosza, to chyba kosztowało ze cztery miliony remont w środku, bo tam było wszystko. Miałyśmy grzyb, były takie partie, jak ja byłam tutaj w nowicjacie cztery lata temu, jak się przechodziło koło takiej dużej sali, nie wchodząc do niej, po prostu na korytarzu wszędzie był grzyb. Tak. Tak, no też wiadomo, jak, jaki to ma wpływ na kwestię chociażby płuc i tak dalej, więc w celach też pamiętam całe rogi, wychodziła wilgoć, grzyb, także od takiej strony samego utrzymania obiektu i też tutaj kondycji sióstr w ogóle mieszkania w tym obiekcie, także myślę, że no to było po prostu konieczne, nie? Katastrofa budowlana, także jeżeli zaczę... na początku w ogóle był tutaj obiekt drewniany, który w czasie potopu szwedzkiego został spalony i to też nie był jakby wynik zawiści e, takiej bezpośredniej Szwedów, tylko to był rezultat tego, że jak wojska szwedzkie stacjonowały pod Wieluniem, to tam po prostu partyzanci polscy dokonali ataku na wojska szwedzkie i po prostu zabijając wielu Szwedów, i to był odwet. I spalono wtedy wiele w ogóle obiektów w Ostrzeszowie, też spalono nasz, nasz klasztor. Potem zdecydowano się o budowę już obiektu murowanego, tak jak kompleksu murowanego, tak jak mówię, e, trwało to osiemdziesiąt lat. E, nie mieli chyba takiego fachowca, który jakby od początku e, wszystko to właściwie za, zaprojektował, dlatego że jak zaczęli budować w tysiąc sześćset sześćdziesiątym roku, to w kronikach bernardyńskich znajdujemy taką wzmiankę, że siedemdziesiąt lat później, czyli od tysiąc siedemset trzydziestego drugiego roku do czterdziestego praktycznie generalnie obiekt przebudowano, zaczynając od fundamentów, które zdecydowano się po prostu umocnić, dlatego że jak trwała budowa na przykład, to nie wiem, zaczęły się tam z tyłu, z tyłu Państwu pokażę, też jest taka przypora. Chciano, bo całość, tak jak tutaj widzimy po schodkach Państwo wchodzili, całość jest na sztucznie usypanym wzgórzu. Więc po prostu jak z tej wielkości obiekt pobudowano, to po prostu zaczęły się w pewnym momencie ściany pękać, bo obiekt zaczął po prostu tak, zaczął się osadzać, więc jakby jeden z, z batianów który właśnie wtedy tej, stał na czele tej wspólnoty, zdecydował się, żeby właściwie jakby wszystko rozpocząć niejako od nowa, umocnić to, co już było i, i konstrukcję wznieść. Krypty są najstarszym miejscem i nawet ta część, gdzie będziemy na końcu, zaraz Państwu pokażę. Początkowo tutaj był malutki kościółek, zamknięto go w, w około tak połowie długości, jak wejdziemy na koniec do kościoła, konsekrowano w tysiąc sześćset osiemdziesiątym roku, więc jakby po dwudziestu latach stał tutaj już jakiś budyneczek murowany. I klasztor miał jedno piętro. Dowiedziałyśmy się o tym z kronik, bo w kościele, pokażę Państwu, jest taka jakby znak po tym, że było okno. I ja myślę sobie tak, w tej chwili tam z drugiej strony jest ściana, po co komu tam było okno? A okno było po to, że w jakiś sposób próbowano dopuścić do kościoła światło z, z różnych stron. No i jak tutaj te, nie było tej górnej części, to po prostu na tamtej wysokości w kościele e, zrobiono, zrobiono okno. W tych kryptach chowano e, ojców Bernardynów w tej najstarszej, najdalszej części, a potem jak dobudowano nawę kościoła, właściwie to, na co Państwo patrzą, od, tam od ściany klasztoru aż dotąd, to było dobudowane. Tak samo pod spodem wcześniej dobudowano krypty i wtedy już w tych kryptach e, chowano osoby świeckie, głównie dobroczyńców klasztoru, bo Bernardyni byli zakonem żebraczym, co oznaczało w praktyce, że wszystko, co mogli, starali się uzyskać pracą własnych rąk, ale wiadomo, nie byli w stanie. I cieszyli się tutaj bardzo dużą życzliwością społeczności, która jakby dając im taki e, kredyt zaufania, zapraszając ich tutaj, też potem bardzo mocno przyczyniała się do utrzymania, do utrzymania tego miejsca w takim zakresie, jak po prostu kto mógł. Zaraz Państwu też pokażę w części bernardyńskiej muzeum, e, e, czym dysponowali tutaj ojcowie Bernardyni, a bezpośredni tego przejaw jest też przez, przed kościołem. Krypty są całkowicie odrestaurowane. Tam są freski z tysiąc siedemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Mówię to tutaj, ponieważ tam się rozejdziemy. Krypty są trójnawowe. E, to, co można było odrestaurować, od, one nie były chyba nigdy restaurowane od czasu powstania, czyli powiedzmy od połowy osiemnastego wieku, więc te freski mają w tej chwili dwieście pięćdziesiąt lat, ale są e, ostatnio przy tym generalnym remoncie zostały odrestaurowane. Były też prowadzone prace archeologiczne. Wszystkie kości, które tam były, zostały zebrane w jedno miejsce e, i dokonano takiego zbiorowego pochówku. Na końcu stoją trzy trumny. To oczywiście nie są trumny z czasów bernardyńskich, bo by nie przetrwały. Może jak w starych kościołach w dużych innych miastach, czy nawet nie w dużych, tam są stare kościoły, te trumny mogą nawet tyle lat mieć. Natomiast z uwagi na to, że to miejsce przez te sto lat przechodziło z rąk do rąk i działy się tutaj różne rzeczy, myślę, więc te trumny się nie zachowały. A z trumnami, tak dla rozluźnienia, powiem Państwu taką historię, zanim tam wejdziemy. Chciałyśmy zdobyć oryginały. No to od kogo oryginały? Od Bernardynów. I nasza siostra ekonomka tutaj, czyli taka siostra, która zawiaduje finansami domu, ma siostrę rodzoną Bernardynkę. To jest gałąź żeńska zakonu Bernardynów. I Bernardynki są w Warcie, przez miedzę, po sąsiedzku, przez płot, zwał jak zwał, mieszkają z Bernardynami. Mają takiego, ci Bernardyni, takiego żartobliwego gwardiana, czyli ich przełożonego. U nas jest przełożona taka, ale to oznacza to samo. Kogoś, kto stoi na czele danej wspólnoty, danego domu.
No i ten gwardian mówi do tej naszej siostry ekonomki, bo słyszał, że tych trumien szukamy. A to siostry, ile wy tych trumien potrzebujecie? A ona mówi trzy. On tak stoi, myśli, myśli i mówi tak, wiesz siostra co? Jedną jakąś małą tam na strychu mamy, to możemy wam dać. A co do tych dwóch pozostałych, to się wysadzi jakichś dwóch zawodników i będziecie miały trzy. Ale ostatecznie nam nie dali. To jest taką specjalną techniką, że się, to się robi tak, że się po prostu kropkuje. Jak Państwo, to te fragmenty są malowane, ale na przykład te elementy i na przykład pokażę Państwu taką salę tam, to jest w tej chwili nasze, to, jest, to nie tylko w tej chwili, to była zakrystia, która jest w ogóle tak wykropkowana, więc jakby to może technicznie jest trudne, natomiast jest to bardzo po prostu mozolne i czasochłonne. Świadczy to, że gdyby władze pruskie odkryły to miejsce i chciały w jakiś sposób e, ich zidentyfikować, to nie miały większych kłopotów, ponieważ nawet się podpisali. Tutaj jest słabo widać, ale tutaj jest e, Rapiór i Lindner. Tutaj jest też inicjał Rapióra, a Małyszka się wygrawerował, tylko to jest słabo widoczne w tej chwili tutaj, a przetłumaczył nam je kapłan diecezji kaliskiej ksiądz Skirmonta. E, wiemy, znaczy uzyskałyśmy bardzo dużo informacji o, o tamtym o okresie w ogóle bytności. Te kroniki, podejrzewam, że ojcowie, jak wiedzieli po prostu, że ich obecność tutaj e, się zakończy, e, przekazali do archiwum ojców Bernardynów w Krakowie. E, I stamtąd po prostu pozwolono nam zrobić w archiwum zdjęcia stronnic i ten kapłan nam przetłumaczył. I to są osoby, które po prostu były na kartach tej kroniki jako pochowane tutaj w tych kryptach. Tutaj były właśnie chowane osoby świeckie w tej części. Tutaj jest taka część owiana dla nas tajemnicą, dlatego że tutaj jest kotłownia przesyłowa z kotłowni głównej, która jest tam pod wejściem na tym dziedzińcu w podziemiach przed klasztorem. Natomiast tutaj jest analogicznej wielkości pomieszczenie i nie wiemy, co w nim jest. To znaczy były prowadzone na wiertny, sypał się tylko piasek. Nie zdecydowano się jakby szukać, sprawdzać zawartości, dlatego że my idziemy wzdłuż kościoła. Tutaj chociażby widać ząb czasu, Państwo widzą wypełnienie tutaj tego elementu i tutaj ten napis. No nie udało się po prostu odtworzyć. A tutaj jest wizja Ezechiela. Zastanawiałyśmy się przez długi czas, kto to jest. A to jest wizja Ezechiela, który wizja tutaj Doliny Kości, zesłych kości. To była taka wizja, na podstawie której on przepowiadał, że Izrael z tego ucisku po prostu powstanie, tak jak Pan Bóg te kości, e, pos, tak jak Pan Bóg nas, nasze życie, czy umarłych wskrzesi, prawda? Taka, no, miała nieść Izraelowi nadzieję. A tutaj z kolei na pierwszym łuku jest napis bardzo dobrze odrestaurowany. Jeżeli Państwo lubią tego typu filmy i oglądali już, jak są te takie ekranizacje y, tych różnych y, historii biblijnych, to jest taki film o y, Józefie Egipskim, którego było kilkunastu braci, chyba jedenastu czy dwunastu, on był najmłodszy i z jakiejś racji ojciec ukochał go najbardziej. I bracia, zazdroszcząc mu tego, chcieli go najpierw zabić, ale jeden z nich go ocalił, wynegocjował to, że nie zabili go, tylko go sprzedali karawanie, która szła do Egiptu.
Faraon.
Pan Bóg jakby pisze na krzywych liniach, jak to się mówi, więc też wyprowadził z tego dobro w tego sposób, że kiedy w krainie ojca był głód, to oni ruszyli do Egiptu po zboże po prostu. I on zobaczył jeszcze, ojciec zobaczył ojca i zobaczył tych braci. Oczywiście ani ojciec, bracia go nie poznali, no ale on jakby ujawnił się po prostu przed nimi i uratował ich od śmierci głodowej.
Głodowej.
A to jest napis, dlaczego do tego nawiązuję? Pochowajcie mnie w grobie moich ojców. To jest właśnie, to było pragnienie Józefa, żeby po prostu wrócić.
Na swoje, swoje na ziemię.
Tak, tak. Wrócić do rodzinnej ziemi z Genesis, czyli z Księgi Rodzaju.
Do ojcowizny.
W kościele dzisiaj jest trzy ołtarze. Kiedyś było pięć, dlatego tak dużo, ponieważ do czasów soboru nie było koncelebry, czyli każdy kapłan indywidualnie sprawował mszę świętą, stąd było więcej tych ołtarzy. Te dwa ołtarze zdemontowano po wojnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku i to jest obraz świętego Józefa z dzieciątkiem pochodzący jednego z, z jednego z tych ołtarzy bocznych. Dlaczego zwracam uwagę na to miejsce jeszcze poza samym obrazem? Dlatego, że Państwo widzą, w kościele też Państwo będą mogli zobaczyć takie to, odkrywki, ale to są badania stratygraficzne prowadzone były. Na tej podstawie wiemy, czy podejrzewamy, że pod spodem jest czternasta stacja Drogi Krzyżowej. Ojcowie Bernardyni mieli szczególną cześć do męki pańskiej. E, więc namalowali stację Drogi Krzyżowej. To była czternasta, cztery są wzdłuż tego korytarza, a pozostałe są w kościele niestety zamalowane w czasie tego dużego remontu. Chciałam zwrócić uwagę, to są te stacje Drogi Krzyżowej odkryte w czasie prac w dwa tysiące dziesiątym roku. My nie miałyśmy po prostu świadomości, że mamy takie malowidła. Pan znany konserwator zabytków, który nieważne o jego godność, napisał, zrobił nam badania i stwierdził, że nie ma żadnych malowideł pod tym jednolitym kolorem ścian, który był wówczas, bo teraz ściany też są odnowione i po prostu panowie elektrycy zaczęli zmieniać instalację elektryczną, stąd tak poniszczyli te freski, bo nie byli. Ta zakrystia jest całkowicie odrestaurowana. Jak Państwo też na dole, ci, którzy do końca zostali w kryptach, pytał mnie jeden z panów o te freski. To technika na przykład odtwarzania tych fresków jest taka, to jest takie kropkowanie, jak Państwo bliżej zobaczą. Więc to jakby nie jest, podejrzewam, jakaś, jakaś szczególna sztuka, tylko że jest to bardzo czasochłonne. Nie?
Akurat te elementy, prawda, bo nie mówię o, o restaurowaniu tych elementów bardziej skomplikowanych, czy na przykład postaci w kościele, bo tam jest jeden fresk odrestaurowany, też Państwu zwrócę uwagę. E, to, na co warto jeszcze zwrócić uwagę, ząb czasu też widać po tych elementach tutaj na środku się znajdujących, one na pewno były zagospodarowane, e, natomiast nie zachowały się. A jeszcze lepiej po tych herbach, to są dwa z dwudziestu sześciu herbów, też Państwu zwrócę uwagę w kościele na to, bo tak jak ta przypora, mówiłam, na końcu kościoła, w kościele w stylu barokowym zupełnie no nie pasujące jakby do stylu, nie, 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 nigdy nie budowano przy kościołach barokowych takich przypor. Tak samo w kościele Państwo zobaczą dwadzieścia sześć herbów rodzin szlacheckich Ostrzeszowa i okolic, które w jakiś sposób miały udział tutaj w budowaniu miejsca, potem w utrzymywaniu. Taki hołd oddany. Kilka zdań o kościele. Ci Państwo, którzy byli blisko mnie na chórze, mówiłam, że sam ołtarz główny i dwa ołtarze boczne są z czasów bernardyńskich. Tutaj właśnie z przodu były jeszcze dwa ołtarze, które zostały zdemontowane w tysiąc czterysta czterdziestym piątym roku. Jeżeli chodzi o obrazy, w ołtarzu głównym wszystkie obrazy są zmienione. Tam w tych ołtarzach bocznych wszystkie są oryginalne, czyli przez artystów bernardyńskich malowane w siedemnastym zapewne wieku. Także tam to są stare płótna. Dzisiaj obrazy współczesne, to znaczy ten obraz jest przekazany przez arcybiskupa krakowskiego, naszej matce generalnej, ona go przekazała do Ostrzeszowa, Matki Boskiej Częstochowskiej. On w przeciągu roku jest zasłaniany obrazem Adama Styki z pięćdziesiątego siódmego roku, które nasze siostry w Stanach dostały i przekazały do Polski. Tam jest święta rodzina, bo my jesteśmy oficjalnie zgromadzeni sióstr Najświętszej Rodziny z Nazaretu. Tam jest nasza matka założycielka Franciszka Siwiska, Polka. E, obraz malowany w Lublinie. E, tu są aniołowie, oni mają stylistycznie pasować do, do całego wnętrza. E, jakieś wymowy szczególniejsze nie mają. To malują Pana Boga, wiadomo. Serce Pana Jezusa i na szczycie patron Kościoła. Jak pytała mnie jedna z pań o patrona Kościoła, Kościół nosił trzy imiona, trzy wezwania. Świętego Franciszka, jako założyciela wszystkich franciszkanów, też Bernardynów, Świętej Rozalii, bo w jej liturgiczne wspomnienie czwartego września konsekrowano po raz drugi Kościół. Na początku Państwu mówiłam, tutaj jest takie u mnie na Podlasiu, skąd pochodzę, mówi się przepierzenie, ale takie zawężenie, prawda? Więc prawdopodobnie Kościół pierwotnie to była tylko taka część. Pod nami jest ta ostatnia, yy, tutaj są te trumny, ta ostatnia część krypt, a potem dobudowano nawę. Tak zresztą jak zrobiono w kaplicy Matki Bożej na Jasnej Górze. Tam też jest, ona ma taki układ pierścieniowaty, dlatego że po prostu były fragment, była fragmentami dobudowywana. Eee, tak. I tam jest inskrypcja właśnie, że Kościół w czterdziestym pierwszym roku, czy tysiąc siedemset czterdziestym pierwszym, czwartego września konsekrował biskup wrocławski Eliasz Daniel Sommerfeld. Jeżeli chodzi jeszcze o osoby obecne postaci, zapraszamy siostro. <laughs> To jest nasza siostra nowicjuszka, jedna z trzech, bo nie wszyscy słyszeli, jak mówiłam. E, tutaj jeszcze dwie figury Państwo mają. E, Jana Kapistrana, który sprowadził Bernardynów do Polski, pierwszy klasztor w Krakowie zapoczątkował, a to jest przywódca gałęzi odnowowej święty Bernardyn ze Sieny. Oni oczywiście w oryginale byli w habitach brązowych, jak wszyscy franciszkanie Bernardyni. Niestety, jak, je, jak ich przemalowywano, odmalowywano, to tak niefortunnie na jasny kolor zrobiono. Sam ołtarz główny też był w kolorze hebanowym, tak jak jedna pani do mnie mówi, że ona zna kościół w Warcie bernardyński i że wszystkie one są właściwie podobnie budowane, bo są podobnie budowane i zawsze czy kapucyni, czy bernardyni, te wszystkie franciszkańskie gałęzie, ich kościoły mają taki wystrój hebanowy, brązowy, prawda? Ale no, być może kiedyś będziemy musiały do tego przy restauracji tych wszystkich elementów wrócić. Jak przechodzi pielgrzymka poznańska tutaj w lipcu, to jedna z dziewczyn, patrząc na to kapiące bogactwem sklepienie, mówi do mnie: siostro, a jaka tam jest myśl przewodnia? A myśl przewodnia jest bardzo prosta i najważniejsza, tak jak we wszystkich kościołach. Ja muszę trzymać welon, ale jak Państwo głowę zadrą, to nad tą lampką i nad tym sznureczkiem jest monstrancja w skali jeden do jeden, którą ojcowie Bernardyni otrzymali w tysiąc sześćset osiemdziesiątym roku do tego klasztoru. Ta monstrancja istnieje do dzisiaj. Jest w kościele farnym w Ostrzeszowie. Została tam z powrotem przekazana. Pan Jezus obecny w monstrancji, adorowany przez postacie aniołów i przez dziewięć chórów anielskich, e, e, zgodnie z myślą świętego Ambrożego, też franciszkanina, i przez świętych franciszkańskich, dominikańskich i przez jezuitów, którzy mieli szczególną część, cześć do Najświętszego Sakramentu. Wczoraj było Andrzeja Poli, patrona Polski, tego, którego tak okrutnie zamordowano, nie wiem, czy Państwo wiedzą, prawosławni kozacy odarli go ze skóry. E, to jest trzeci po tamtej stronie w tym ciemnym habicie z takimi złożonymi rękami. E, także no taki szczególny święty tutaj mamy. Ale generalnie sklepienie przedstawia niebo i w drugiej części, tylko powiem ogólnie, jest fresk Trójcy Świętej, Matka Boża Apokaliptyczna i Święta Rodzina. I jak Państwo odwrócą się do tyłu, nad organami jest jedyny na chwilę obecną odrestaurowany fresk, yy, scena ukrzyżowania Pana Jezusa. Ta jedna z tych stacji Drogi Krzyżowej, tam w pierwszej części muzeum, w tym pierwszym pokoju, to jest właściwie jakby taka skala, nie wiem, jakby pięć, sześć razy mniejszy, prawda? No może Jeszcze, ale bardzo podobnie namalowane. Malowali te freski wszystkie ojcowie Bernardyni uzdolnieni w różnym czasie, ale różni też artyści. Tutaj są jeszcze medaliony z postaciami świętych dla Polski tak charakterystycznych świętych Stanisław i Wojciech, ale też męczennicy Katarzyna, Barbara, Zofia i Dorota. Zofia, która jest tutaj w środku, ta kobieta z wiankiem i tymi trzema dziewczynkami, to były jej córki Wiara, Nadzieja i Miłość, zostały na jej oczach zamordowane, a potem ona została zamordowana, chciano oczywiście, żeby się wyrzekły wiary w Jezusa. Pod tym jednolitym kolorem, w tej chwili mocno zabrudzonym, są jeszcze ukryte freski. Na pewno tutaj widzą Państwo te takie kwadraciki, też badania stratigraficzne.